Proszę, głos ma teraz pan poseł Wojciech Penkalski, Ruch Palikota.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. W imieniu klubu Ruchu Palikota w dniu dzisiejszym mam zaszczyt przedstawić stanowisko o środkach przymusu bezpośredniego i broni palnej. Projekt niniejszy ma w założeniu jego autorów stanowić odpowiedź na orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego wymienione w uzasadnieniu. Należy się jednak zastanowić nad konsekwencjami zmian w zakresie katalogów środków przymusu przyporządkowanych poszczególnym służbom. Projekt ten również to doskonała okazja do dyskusji nad sensem dalszego utrzymywania niektórych służb, a przede wszystkim straży miejskich, straży gminnych i CBA. Na uznanie zasługuje rozszerzenie uprawnień policji w zakresie wykorzystywania środków przymusu bezpośredniego. To właśnie ta instytucja, ze względu na swoją liczebność i tym samym dostępność dla pokrzywdzonych przestępstwami, powinna być w pierwszej kolejności wyposażona w jak największe uprawnienia w zakresie użycia przymusu bezpośredniego. Jednocześnie ograniczenie takich uprawnień wobec innych podmiotów pozwoli na właściwe zagospodarowanie środków finansowych przeznaczonych na zakup urządzeń służących wykonywaniu przymusu. Doświadczenie uczy, że w zasadzie tylko funkcjonariusze policji spotykają się w swojej codziennej służbie z koniecznością użycia wszelkich prawnie dozwolonych środków. W przypadku innych służb jest to rzadkość. Z tych powodów wątpliwości może budzić chociażby przyznanie Straży Granicznej uprawnień do korzystania z konia służbowego jako środka przymusu bezpośredniego. Wyposażenie tej formacji w takowe środki jawi się jako zbędne. Konieczne jest zatem rozważenie sensu rozszerzenia katalogu środków przymusu w przypadku innych niż policja organów. Pozytywnie należy ocenić m.in. regulację artykułu 44 ust. 1 punkt 4 litera a tirekt 2, zastąpienie dotychczasowych nieostrych sformułowań z artykułem 17 ust. 1 punkt 6 ustawy o policji odwołaniem do przepisów kodeksu karnego niweluje w dużym stopniu problemy powstałe na gruncie obecnie obowiązującej ustawy. Z drugiej jednak strony nie likwiduje całkowicie ryzyka decyzji o użyciu broni palnej. Reasumując, przewodnia rola, jaką odgrywa policja w systemie bezpieczeństwa publicznego, nakazuje jak najdalej idące doposażenie tej formacji i uwolnienie jej z więzów niejasnych przepisów. Taki motyw powinien towarzyszyć nam w toku dalszych prac nad omawianą ustawą, w pracach na posiedzeniach komisji. Wysoka Izbo, korzystając z możliwości zabrania w dniu dzisiejszym głosu, chciałbym jednocześnie poddać pod rozwagę szanownego parlamentarnego gremium propozycję dotyczącą likwidacji jednej ze służb specjalnych, a mianowicie Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Centralne Biuro Antykorupcyjne to instytucja, która zakorzeniła się w polskim życiu społecznym.
Instytucja okryta od początku swojego istnienia złą polityczną sławą. Służba ta tworzona od podstaw nie wypracowała należytego stopnia profesjonalizmu jego ustawowych działań. Natomiast od chwili swego powstania rozpaczliwie starała się udowadniać potrzebę swojego istnienia poprzez próby działań realizowanych na polityczne zapotrzebowanie. Począwszy od spektakularnych... Panie Kaczmarek, odstraszenia to są duchy. Panie pośle Kaczmarek, odstraszenia to są duchy. Ta pan już... Jeszcze ja pana nie obraziłem, także... Panie marszałku, czy mógłbym kontynuować? Począwszy od spektakularnych, sztucznie nagłośnionych sukcesów dotyczących korupcji w świecie lekarskim, aż po pamiętną, haniebną prowokację przeciwko wicepremierowi polskiego rządu świętej pamięci Andrzejowi Lepperowi. Działaniom tym przyświecała intencja wzmocnienia wątpliwego autorytetu ówczesnej ekipy rządzącej. Sposób funkcjonowania tej służby wskazuje, że jest to służba wybitnie sterowana przez polityków w podejmowanych działaniach operacyjnych. Co do mojego przedmówcy, jak również przed chwileczką pana posła Kaczmarka, który zwracał mi uwagę, to pozwolę sobie ja panu zwrócić uwagę. Niegodnym służb specjalnych działaniem jest stosowanie prowokacji policyjnej w celu nakłonienia do popełnienia przestępstwa. To właśnie wtedy pana wykreowano jako słynnego tego agenta Tomka. Postać pozbawioną zarówno moralnego kręgosłupa, jak i czysto etycznych zasad obowiązujących w każdej...
Panie pośle, panie pośle, panie pośle, panie pośle, w swoim wystąpieniu odbiega pan od przedmiotu obrad określonego w porządku dziennym. Przywołuję pana regulaminowo do rzeczy.
Przepraszam, panie marszałku.
Proszę kontynuować.
Przepraszam i ubolewam nad tym, że pan wyłączył mi mikrofon. Bez zwrócenia uwagi.
Proszę państwa, proszę nie przeszkadzać panu posłowi.
Metody te stosowane są zwykle do walki z najbardziej uciążliwą kategorią przestępstw. Standardy ich stosowania obejmować winne ostateczne, skrajne przypadki, a mianowicie wówczas, gdy inne metody są nieskuteczne, a przestępstwa nie mogą być udaremnione. Nadanie CBA statusu służby specjalnej miało podnieść jej rangę. Od samego początku towarzyszyło temu założenie, że służba ta jako służba specjalna będzie pozbawiona ograniczeń w stosowaniu metod pracy. Wywołało to zarazem zamierzony syndrom strachu podsycany przez media, które z zapałem przekazywały informacje o kolejnych działaniach biura.
Panie pośle, panie pośle, Przedmiotem obecnej debaty jest projekt ustawy o środkach przymusu bezpośredniego i broni palnej, a nie analiza działalności Centralnego Biura Antykorupcyjnego.
CBA nie...
Więc ponownie przywołuję pana do rzeczy i uprzedzam, że zgodnie z regulaminem następne upomnienie będzie jednocześnie odebraniem panu głosu. Proszę bardzo.
Panie marszałku, ubolewam i troszeczkę pan nie rozumie mojego przesłania. No w każdym razie jako poseł na Sejm mam prawo wyrazić stanowisko mojego klubu. Także proszę.
Ma pan prawo wypowiedzieć się w tym punkcie na temat projektu ustawy o środkach przymusu bezpośredniego i broni palnej. Jeżeli pan będzie chciał wypowiedzieć się na inny temat, będzie pan miał punkt oświadczenia poselskie, w którym będzie pan mógł się wypowiedzieć na każdy inny temat. Więc uprzedzam pana, że zgodnie z artykułem 175 ust. 2 regulaminu Sejmu, jeżeli pan nie wróci do rzeczy, to będę zmuszony odebrać panu głos. Proszę kontynuować.
Panie marszałku, ja na pewno wrócę do rzeczy, tylko proszę mi pozwolić kontynuować, dobrze?
Więc proszę mówić na temat, a nie mówić na temat.
Ja mówię na temat, panie marszałku. Rozmawiamy w chwili obecnej o bardzo ważnej ustawie, która będzie dotyczyła wszystkich służb, jak również użycia broni palnej, przymusu bezpośredniego i tak dalej. Czy mógłbym kontynuować i może pan mi włączyć mikrofon?
Panie pośle, ma pan włączony mikrofon, tylko uprzedzam pana. Jeszcze raz przywołanie do porządku to będzie odebraniem panu głosu. Jeżeli pan będzie odbiegał od rzeczy, od przedmiotu merytorycznego projektu ustawy.
Panie marszałku, zabrał pan mi 5 minut mojego wystąpienia.
Ja panu udzielę, przedłużę panu czas, jeżeli pan będzie mówił na temat.
Ale czy pan pozwoli mi kontynuować?
Proszę kontynuować. Proszę bardzo.
Dziękuję. To kuriozalna instytucja, która nie posiada swojego odpowiednika w krajach europejskich, jako twór powołany do zwalczania korupcji, któremu nadano status służby specjalnej. Od samego początku do chwili zamysłu powstania CBA błędem było organizacyjne umieszczenie jej poza strukturami policyjnymi. Funkcjonowanie biura jako wyspecjalizowanego pionu w policji lub prokuraturze wywołałoby się tutaj najbardziej optymalnym rozwiązaniem. Wykrywanie i ściganie przestępstw korupcyjnych, stanowiących główny cel działania tej służby, należy do kompetencji także policji, Straży Granicznej oraz służb celnych i skarbowych. W praktyce działalność CBA polega na ściganiu karnym. Zmarginalizowano i zdyskredytowano natomiast działania mające na celu wdrożenie przedsięwzięć powiązanych z edukacją antykorupcyjną. Nie wypracowano też żadnych powiązań systemowych i prawnych, jak też nie podejmowano działań prewencyjnych. Obecnie niepokojącą sytuację stanowi rosnąca liczba zapytań o dane telekomunikacyjne. Pojawiają się propozycje eliminacji kontroli sądowej.
Panie pośle, w związku z tym, że nie reaguje pan na moje upomnienia, na podstawie artykułu 175 ust.
30 sekund.
2 regulaminu Sejmu odbieram panu głos.
Panie marszałku, to jest skandal. To jest skandal.
Ogłaszam 3-minutową przerwę. Proszę opuścić mównicę.
Panie marszałku, to jest skandal. Nie pozwolił pan mi wygłosić stanowiska w imieniu
Proszę opuścić mównicę. Powtarzam, panie pośle.
Ale panie marszałku, intencja była przesłania przymusu bezpośredniego.
klubu. To jest skandal to, co pan zrobił.
Tak jest, tylko pan marszałek nie dał skończyć.
Ogłaszam 3-minutową przerwę.
Jaki to był artykuł? To był 174? 175, tak już. Panie marszałku, ja w imieniu klubu proszę, żeby skończył poseł, bo tam jest konkluzja całej ustawy.
Jak ten pan poseł się nazywa? Ale ten w imieniu klubu. On jest wiceprzewodniczącym?
No jeszcze, panie marszałku, zanim pan rozpocznie.
Słucham.
Proszę mi zinterpretować w takim układzie ustęp 5. Marszałek ma prawo podjąć o wykluczenie posła z posiedzenia Sejmu, jeżeli poseł nadal uniemożliwia prowadzenie obrad. Czy poseł Penkalski uniemożliwiał prowadzenie obrad? Czy tylko...
Później panu na to odpowiem.
Także proszę o przywrócenie do głosu.
Wznawiam obrady i w tej chwili proszę o zabranie głosu pana posła Mirosława Pawlaka z Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Panie Marszałku!